Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy. Witamy naszych duchowych pielgrzymów, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Cieszymy się, że jesteście z nami, że się modlicie. Dzisiejszy dzień jest szczególnym dniem. Tematem dzisiejszego dnia jest Miłosierdzie Boże, źródłem nadziei. Dlatego przygotujmy już teraz nasze serca. Prośmy Ducha Świętego, aby nas ożywiał, dodawał nam sił, otuchy, ale także i otwierał nasze serca na przyjmowanie słowa, które będzie do nas skierowane, ale, ale szczególnie tego Bożego miłosierdzia, które jest źródłem naszego życia, źródłem naszego szczęścia, źródłem całego świata. A teraz pieśń do Ducha Świętego. Przyzywajmy Go.
Spocznij na nas, Duchu Pana,
Duchu Pana
Duchu mądrości i rozumu,
i rozumu, poznania i bojaźni Bożej, miłości i mocy.
Duchu poznania Duchu
Spocznij na nas, Duchu Pana, Duchu Pana,
Duchu mądrości i rozumu,
i rozumu,
Duchu poznania
i bojaźni Bożej,
Duchu miłości
i mocy. Spocznij na nas, Duchu Pana, Duchu Pana,
Duchu mądrości i rozumu,
i rozumu,
Duchu poznania
i bojaźni Bożej,
Duchu miłości
i mocy. Spocznij na nas, Duchu Pana, Duchu Pana,
Duchu mądrości i rozumu,
i rozumu, poznania i bojaźni Bożej,
Duchu Duchu
miłości i mocy. Drodzy pielgrzymi, drodzy radiosłuchacze, ci, którzy nas oglądają, dzisiejszy temat to miłosierdzie Boże źródłem nadziei. Oczywiście zawsze warto pochylić się nad Ewangelią, nad Słowem, które kieruje do nas Jezus Chrystus. To Słowo daje nam nadzieję, ono zawsze z nami jest. Ale kiedy chcemy popatrzeć na miłosierdzie Boże, na Jego źródło, na Jego początek, To już można zobaczyć w Księdze Rodzaju, kiedy to Bóg stwarza świat, stwarza człowieka i to jest miłosierdzie, to jest miłość Pana Boga do człowieka. On daje mu pokój, daje radość, daje miłość. I dlatego, kiedy Bóg posyła swojego Syna, aby za nas umarł na krzyżu, aby dał nam zbawienie, aby dał nam miłość, ale szczególnie podczas właśnie tego miłosierdzia, tego dawania, daje nam odpuszczenie grzechów. I dzisiaj zechciejmy się nad tym tematem pochylić, nad odpuszczeniem grzechów, nad wybaczeniem, nad przebaczeniem, nad miłością, która nie zna granic, bo miłosierdzie Boże jest potężne. Tylko w to miłosierdzie trzeba uwierzyć nam, bo niejednokrotnie człowiek w swoim życiu wątpi w miłosierdzie Boże, wątpi w to, że Pan Bóg może mu przebaczyć. I nieraz są tacy ludzie, którzy mówią, dla mnie już nie ma przebaczenia. Pan Bóg nie wybaczy mi grzechów. To jest właśnie to wątpienie. I dzisiaj zechciejmy uczyć się prawdziwego miłosierdzia, prawdziwej miłości. Kochani, w liście, w pierwszym liście świętego Piotra, apostoła, w piątym rozdziale możemy usłyszeć słowa, że wszyscy zaś wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Upokórzcie się więc pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Kochani, te słowa bardzo ciepłe, które słyszymy dzisiaj w liście. Z jednej strony trzeba się upokorzyć. Trzeba nam przyjąć postawę pokory w naszym życiu, abyśmy przyznali się do swoich słabości, do swoich grzechów, ale wszystkie troski nasze przerzućmy na Niego, bo Jezusowi zależy na nas. I Piotr wiedział, o czym mówi. Wiedział, bo dokładnie doświadczył tego miłosierdzia. On, który został wybrany, był pierwszym, pierwszym przy Jezusie. Ten, który na samym początku wszystko najlepiej wiedział, był pewny, że nigdy Jezusa nie opuści. Ba, nawet jest w stanie pójść na śmierć za Jezusem. A co się później okazuje? Ano to, że w chwili krytycznej, w chwili naprawdę trudnej poddaje się.
Mówi, że nie zna Chrystusa. Kiedy w Ewangelii według świętego Łukasza w rozdziale dwudziestym drugim mamy dialog pomiędzy Piotrem a służącą. I Piotr trzy razy mówi, nie znam go. Ja nie jestem jednym z nich. Słuchajcie, nieraz my tak w życiu, kiedy popadamy w grzech, popadamy w słabość, mówimy, ja go nie znam, nie przyznaję się do niego. Słuchajcie, każdy nasz grzech ciężki to jest wypowiedzenie Bogu nie. Nie znam Cię, nie przyznaję się do Ciebie. Ale ten wzrok Chrystusa w Ewangelii, kiedy Piotr powiedział, że nie znam Go, Pan podniósł swoje oczy, popatrzył na niego. A co zrobił Piotr? Piotr zapłakał. I to jest, drodzy bracia i siostry, bardzo ważne w naszym życiu, żebyśmy spotkali się ze wzrokiem Chrystusa, bo ten wzrok nas uzdrawia. Niejednokrotnie patrząc się na krzyż, na obraz Jezusa, można zobaczyć w nim to miłosierdzie, bo Bóg nas wszystkich kocha i ten wzrok nas leczy. On jest lekarstwem dla naszej duszy. I teraz trzeba w to wszystko uwierzyć, w te słowa, że przerzućcie wszystkie troski, wszystko, co masz, cały ciężar, bagaż swojego życia. I może idąc na tym szlaku pielgrzymkowym, okazało się, że są takie grzechy, których nigdy nie mówiłeś w konfesjonale, nie wyznawałeś, bo był w tobie lęk, strach, bałeś się panicznie. To teraz Chrystus właśnie mówi dzisiaj do ciebie, że mów mi o tym. Wszystkie troski przerzu- przerzućcie na Niego, bo On czeka na to. Pan Bóg doskonale wie, co jest w twoim sercu, w twojej duszy. Tylko teraz jest ten moment, abyś to ty przyszedł do Niego. Bo, kochani, Bóg nie chce więźniów, On nie chce niewolników, On chce ludzi wo- wolnych. Ku wolności zostaliśmy wyswobodzeni, ku wolności. Słuchajcie, wszystko nam wolno, ale nie wszystko nam przynosi korzyść, bo niejednokrotnie, szczególnie młodzież, mówi swoim rodzicom, jak będę miał już osiemnaście lat, to już o wszystkim będę decydował. O swoim życiu. Niejednokrotnie nieraz niektórzy mówią, że wyprowadzę się. Ale kiedy następuje ten wiek osiemnastu lat, no niestety nie wyprowadzi się, bo wie, że bez rodziców Nie da rady. I dokładnie tak samo z nami jest w naszym życiu, że my nieraz myślimy, że wiemy wszystko. Jesteśmy pewni siebie, pewni swojego życia. Nawet mówimy, że no ja nie mam grzechów. Jakie ja mogę mieć grzechy? To, to są takie nasze slogany. Jakie ja mam grzechy? Przecież nikogo nie zabiłem, nie piję, nie palę. Słuchajcie, w pierwszym liście świętego Jana Apostoła, w ósmym rozdziale, jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. I jeszcze dodaje autor tego listu, że czynimy Boga kłamcą. Słuchajcie, każdy z nas jest człowiekiem grzesznym. My nie jesteśmy idealni. Nie jesteśmy tacy jak Bóg. My możemy się stawać jak On. No, też Stary Testament nam powie, bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, mówi Bóg. Dlatego to miłosierdzie jest tak bardzo ważne, żeby umieć przyjąć to Boże miłosierdzie. I patrząc się na kartę Ewangelii, patrząc się na przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, ten ojciec, on czeka i Bóg zawsze na ciebie będzie czekał. Będzie patrzył, będzie doglądał. Nigdy ci nie powie, że dla ciebie już nie ma, nie ma sensu życia. Bóg nie może, Bóg, Bóg w swojej naturze nie może tak powiedzieć, bo Bóg zawsze czeka, bo On jest tym dobrym pasterzem. Ja jestem dobrym pasterzem. Szukam swoich owiec, doglądam, skaleczoną opatrzę, zagubioną będę odszukiwał. I niech te słowa dzisiaj do nas dotrą, że Bóg ciebie szuka i chce cię znaleźć w twoim życiu, tam gdzie jesteś. Teraz jesteś na pielgrzymce. To daj mu się znaleźć. Nie bój się. Po pielgrzymce wrócisz do domu, do swoich obowiązków, do swojej rodziny, swojego męża, swoich dzieci, do swojej mamy. I tam szukaj Boga. Tam może szukaj przebaczenia. Możliwe, że są w twoim życiu takie osoby, z którymi się nie dogadujesz. A może są też takie osoby, które cię zraniły. To módl się dzisiaj, w tym dniu, w dniu pojednania, o to, żeby Bóg dał ci siłę, dał ci odwagę przebaczenia swojemu mężowi, swojej żonie, swoim dzieciom, przyjacielowi. Bóg na to czeka. Tylko teraz jest bardzo ważne to, czy ty zrobisz krok, czy ty tego będziesz chciał. Słuchajcie, W Ewangelii według świętego Jana jest taki moment, kiedy do Jezusa przyprowadzają kobietę, dopiero co pochwyconą na cudzołóstwie. Oczywiście jest to zagranie faryzeuszów, żeby wystawić Jezusa na próbę. No to teraz zobaczymy, co Jezus zrobi. Czy będzie taki pobłażliwy dla tej kobiety, bo oczywiście wiemy, że cudzołóstwo było karane ukamienowaniem w tamtym czasie. Co zrobi Jezus? No a Jezus oczywiście zawsze, zawsze wie, co zrobić najlepiej. On ją nie poniża, ale okazuje jej miłosierdzie. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Bóg kocha grzesznika, ale nienawidzi grzechu. Grzech jest czymś złym. On pochodzi od złego. Grzech przyszedł przez zawiść diabła. I Jezus nie pochwala tej kobiety cudzołożnej. Nie mówi jej, dobrze zrobiłaś. Nie. On ten grzech naz- nazywa po imieniu. On dok- dokładnie wie, co się stało. I te, te słowa bardzo ważne. Kiedy wszyscy odchodzą i zostaje Jezus z kobietą. I tutaj znowu możemy wyobrazić sobie tą scenę, jak Jezus podnosi się i wpatruje się w tą kobietę zranioną, poharataną, cierpiącą, pełną strachu, lęku. Patrzy się na nią i mówi: kobieto, nikt cię nie potępił? Ona odpowiada: nikt, Panie. I dodaje: idź i od tej chwili nie grzesz. To jest właśnie sens naszego życia chrześcijańskiego, kiedy ty, kochany bracie, kochana siostro, przychodzisz do sakramentu pokuty. Klękasz przed Panem Bogiem i wyznajesz swoje grzechy, swoje winy, swoje słabości. Jezus zawsze doda ci siły, otuchy, kiedy wyznajesz te grzechy. Bo może być tak czasami, że zły duch podpowiada: popatrz się, znowu upadłeś ten, w ten sam grzech. Znowu siedzisz w tym bagnie. No i co teraz? Nic się nie zmieniasz. Twoje życie ciągle jest takie samo. Ciągle ten sam grzech. Ta sama słabość. Nic się nie zmienia. Nie warto iść do spowiedzi. No bo co, znowu za trzy dni, cztery upadniesz.
To jest właśnie technika działania złego ducha. On dokładnie tego chce, żebyśmy się tylko zniechęcili do sakramentu pokuty. A Jezus mówi odwrotnie, On to wszystko odwraca. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Sakrament pokuty jest tym pokrzepieniem, jest tym wytchnieniem. On daje siłę. Niejednokrotnie pewno, kochani, gdy spowiadaliście się, przychodziło to, to wytchnienie, ten pokój serca. I o to się właśnie dzisiaj modlimy w tym dniu, żeby, żeby Bóg nam przebaczył, żeby Bóg dodał nam wszystkim siły w sakramencie pokuty, w sakramencie pojednania. To jest ta nasza siła. I kiedy Jezus przychodzi do swoich uczniów po zmartwychwstaniu, gdy oni byli zamknięci z obawy przed Żydami, to Jezus wchodzi do nich i mówi: pokój wam, pokój wam, weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Znamy dokładnie ten fragment z Ewangelii według świętego Jana. Tyle, tyle mowy w Ewangelii o miłosierdziu, o przebaczeniu, o tym, żeby przyjmować tego Ducha Świętego. Bo jeżeli ty, drogi bracie i droga siostro, otwierasz się na działanie Boga w swoim życiu, no to On jest ci w stanie przebaczyć. On da ci to ukojenie, da ci tą siłę, moc, wytrwałość. Ale teraz zechciejmy się też pochylić nad tym, że no, może być tak w życiu, że przychodzę do spowiedzi i myślę, a to Pan Bóg wybaczy mi te grzechy. I tak przychodzę i mechanicznie wyznaję, tak recytuję. Recytuję swoje grzechy i tam nie ma ani postanowienia poprawy, ani szczerości, tylko żeby, powiedzmy kolokwialnie, odbębnić spowiedź. Bo przychodzą święta, bo jest jakaś uroczystość, zamówiona msza święta, trzeba iść do spowiedzi. I ta spowiedź jest taka mechaniczna, tak jakbyśmy recytowali. Ale nie o to chodzi w spowiedzi. W spowiedzi chodzi naprawdę, żeby Bóg zaczął działać w twoim życiu, żebyś otworzył się po raz kolejny na Jego działanie, na Jego miłość.
Nawet czasami, kiedy się spowiadamy, to no, no jest taki wstyd. Jest może takie napięcie. <clears throat> Ale później to napięcie mija. To jest ten wstyd w nas wszystkich, drodzy bracia i siostry. Bo dzisiaj Chrystus mówi ci pokój, pokój z tobą. Ile, ile podczas Eucharystii występuje te, tych słów? Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Przekażcie sobie znak pokoju. To jest właśnie, i na tym zależy Jezusowi. Na pokoju. Pokoju pierwsze w moim sercu, w sercu drugiego człowieka, pokoju na świecie. <clears throat> Ale jeżeli nie będzie pokoju w moim sercu, to jak będzie też pokój na całym świecie? No, no nie będzie go. Bo nieraz tak siedzimy, patrzymy się na to, co się dzieje wokół nas. No gdzie jest ten pokój? Ale trzeba zacząć od siebie. Matka Teresa to mówiła, że zacznij od siebie, od pokoju w swoim sercu, a zobaczysz, że później ten pokój też będzie na świecie. Kochani, ja pamiętam swoją taką pierwszą spowiedź, taką szczerą, bo też muszę się przyznać do tego, że będąc w gimnazjum, w liceum, to tak spowiadałem się mechanicznie. Nie było takiej szczerej spowiedzi. Ale przyszedł ten dzień. Dzień takiej, takiej otwartości na Ducha Świętego, że mówię, no muszę już, muszę zacząć na nowo żyć z Panem Bogiem, zacząć nowy etap. I przyszły takie rekolekcje, przyszedł taki dzień, naprawdę biłem się z sobą. Było bardzo trudno, bardzo ciężko. Ale podszedłem do księdza, do kapłana i mówię, proszę księdza, chcę się wyspowiadać. I wtedy tak sobie z nim usiadłem naprzeciwko. Na początku oczywiście stres, lęk i próbuję coś z siebie wypowiedzieć, a tutaj po prostu no jakby coś stanęło w gardle. Blokada. I później płacz, strach, ale ta zachęta tego księdza. Spokój, dobroć, życzliwość i później można było mówić swoje grzechy. I, i, i tak właśnie jest, żebyśmy się nie bali tej spowiedzi. Żeby nie było w nas tego lęku. Przyjdź i zobacz. Bóg cię dzisiaj zaprasza. I może tak jest, kochany bracie, kochana siostro, że warto by było dzisiaj przyjść na pielgrzymce do spowiedzi.
Do tego, żeby konkretnie wyznać swoje grzechy, swoje słabości. Bo Bóg jest ci w stanie wszystko wybaczyć. <clears throat> Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją. Pan Bóg jest ci w stanie wszystko wybaczyć. Każdy grzech, tylko teraz ty musisz za niego żałować. Żałować w swoim życiu. Kochani, i chciałbym jeszcze dodać z tego listu świętego Piotra, żebyśmy czuwali. Czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. My się mamy przeciwstawiać, my mamy walczyć, bo każda spowiedź jest walką. I kiedy upadasz, to masz powstać, bo Jezus dodaje ci tej siły. Upadniesz i powstajesz. Bo dopóki walczymy, jesteśmy zwycięzcami, jak powiedział święty Augustyn. Ten, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. I to jest naszą siłą, to jest naszą nadzieją. Sakrament pokuty, nad którym my dzisiaj wszyscy się pochylamy. Dlatego Bóg dodaje nam dzisiaj odwagi, żebyśmy podeszli. I może dzisiaj powiedzieli, proszę księdza, chcę się wyspowiadać. Chcę zmienić swoje życie. I pielgrzymi szlak do tego nas wszystkich dzisiaj zaprasza. Kochani, czuwajmy, wszystkie troski przerzućmy na Niego. Nie bójmy się tego, bo Bóg nas wszystkich wywyższy. I to, co jest najpiękniejsze w tym liście, to to, że Jemu zależy na was. Wpiszmy te słowa dzisiaj w swoje serce. Powtarzajmy na pielgrzymim szlaku. Drogi bracie, droga siostro, Jezusowi Chrystusowi zależy na tobie, konkretnej osobie. Jemu zależy na was. Dlatego odwagi, nie bójcie się, drodzy bracia i siostry. Warto do Niego przychodzić, bo Jezus uzdrawia. Jezus leczy nas z naszych słabości, z naszych grzechów, z naszych przywiązań, nałogów. I warto przychodzić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Odwagi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Alleluja, Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka. Radość wypełnia duszę mą. Ram pam pam parararam, ram pam pam parararam, ram pam pam pararara, ram pam pam parararam, ram pam pam parararam. Pararara, ram pam pam parararam, ram pam pam parararam. Miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Alleluja, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka,
Boża miłość wypełnia
duszę mą. Ram pam pam parararam, ram pam pam parararam, ram pam pam pararara, ram pam pam parararam, ram pam pam parararam, ram pam pam parararam, ram pam pam pararara, ram pam pam parararam. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Alleluja, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Ram pam pam, ram pam pam, ram pam pam, pararara, ram pam pam, pararara, ram pam pam, ram pam pam, ram pam pam, ram pam pam. Boża radość jak rzeka, Boża radość, Boży pokój wypełnia dusz. Proszę tu nie mylić.
Alleluja.
Boża radość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Ram pam pam, ram pam pam, ram pam pam, ram pam pam, parararam, ram pam pam.
Down, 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 down.